Witajcie. Chciałem się pochwalić taką ciekawą sprawą. Kiedyś jak miałem rekinka BMW serii 3 E21 model. I to były czasy chyba bardziej takie rozpowszechnione, gdzie było więcej amatorów czyjejś własności. Jak ja miałem samochodzik zaparkowany na terenie zamkniętym, prywatnym, jednakże pewnego dnia poranka, chcąc otworzyć autko, nie udało się. No i byłem taki zdenerwowany, no bo kurczę, co tam się stało, tak podejrzewałem, że ktoś grzebał w zamku, ale moja taka zaprzyjaźniona dusza pomogła mi ten zamek okiełznać. Wyobraźcie sobie, że jakiś specjalista <laughs> próbował ten samochód otworzyć chyba zwykłym kluczem jakimś patentowym, takim nawet nie samochodowym, tylko takim patentowym, nie? I tak po latach już tak się z tego cały czas śmieję, no jak można być takim specjalistą i próbować otworzyć auto kluczem takim do zwykłego zamka, pasówki takiej tam, no. I on ten próbował tym kluczem otworzyć, ten delikwent, złamał ten klucz, zostawił tam w tym zamku i no i my to wyciągaliśmy, no ale kurczę, słuchajcie, no ewenement, nie? No specjalista, <laughs> kurwa, pierwszej klasy, nie? Ale miałem takie właśnie, takie sytuacje, takie jajca. No niestety. Teraz się dzieją inne jajca, wtedy się działy takie jajca i no i tu właśnie chciałem wam powiedzieć, że po prostu specjalistów nie brakuje. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.